Czy jest pan gotowy?
No jestem gotowy.
Dzień dobry, witamy Państwa w nowym studio. Jak widzicie, to już nie jest kwaterka, bo nasz program się tak rozwija. Karolu, przedstaw się, ile masz lat, skąd pochodzisz i gdzie uczęszczałeś do szkoły podstawowej.
Do szkoły podstawowej uczęszczałem wieś obok w Skidziniu. Mam dwadzieścia lat, nazywam się Karol Niemczyk. I będę pomagał Wiktorowi ile mogę.
Nie będziesz pomagał Wiktorowi, tylko będziesz to chłopie współtworzył. To o to chodzi, ty, ty masz współtworzyć.
Dobra.
No dobra, wymyśliliśmy takie coś. Widzicie, jaki jest tytuł Skok do celu. Dobra, miał być jeszcze jeden uczestnik. Stali widzowie się domyślą, kto to miał być. Miał być Węgrzyn, ale Węgrzyn przesyła wam pozdrowienia.
Siema, ja niestety nie dałem rady wziąć udziału w losowaniu odległości w kole fortuny, gdyż zaraz idę na urodziny mojej babci. Z tego miejsca chciałbym jej życzyć wszystkiego najlepszego i nie dajcie się zwieść, w filmie wezmę udział, no tylko nie dam rady być na losowaniu, ale mam nadzieję, że te gałgany wylosują fajne odległości i wyjdzie z tego fajny film. No także oglądajcie.
Węgrzyna z nami nie ma, no urodziny babci go zatrzymały. Życzymy wszystkiego najlepszego, oczywiście, dużo zdrowia, pomyślności. I tak, przygotowaliśmy sobie specjalną maszynę losującą, którą pokażemy wam w swoim czasie. Przygotowania do tego materiału trwały bardzo długo, bardzo, bardzo długo, żeby wszystko wyszło na jak najbardziej profesjonalnym poziomie. Jeszcze nie jesteśmy tacy profesjonalni, żebyśmy mogli mieć takie eleganckie koło fortuny, którym można zakręcić, ale jesteśmy...
Jest prowizoryczne. Na, na start może być.
Wystarczy na start.
Ale są plany do edytowania tego, urozmaicenia.
Właśnie, my się będziemy, proszę Państwa, rozwijać.
Ba- bardzo duże możliwości są w tym zakresie. Będziemy losować na tym kole fortuny odległości od pięćdziesięciu do stu pięciu. Węgrzynkiewicz oczywiście mówił, bo będziemy za niego losować, żeby nie wylosować stu pięciu, bo nie wie, czy doleci na tych stu pięciu metrów.
No właśnie. A za Węgrzyna będzie losował nie kto inny jak człowiek, który stoi za tą właśnie kamerą i może wiadomo, kto to jest, może nie wiadomo, my nie będziemy mówić, bo prosił, żeby nie podawać jego nazwiska, nie lubi zdradzać swoich danych personalnych, ale twarzy akurat nie kazał zamazać, więc nie zamazujemy. Kto wie, to wie, a większość pewnie wie. Aha, my zasady musimy jakieś wymyślić, wiesz, kto wygra i, i co zrobimy, jak ktoś...
No to, no to kto będzie bliżej po prostu, bo będziemy dwie, dwie, <clears throat> dwie odległości losować, nie?
No tak, kto będzie bliżej, nie? No właśnie, tak.
I z belki, której chcemy, startujemy.
Jak dwie odległości losujemy?
No ja bym wylosował dwie i skaczemy najpierw do jednej, potem do drugiej.
Dobra, i mamy na to cztery skoki, po dwa skoki na jedną odległość.
Cztery skoki. Tak jest.
Świetne, teraz kurde o tym się dowiedziałem.
No i z której belki chcemy? W jakim sprzęcie chcemy? Ta, tam możemy. <laughs> Garusiowi tam damy narty.
No dobra, czyli będziemy losować dwie odległości. U kogo różnica do odległości będzie najmniejsza, ten po prostu wygrywa.
No będzie jak najmniejsza. Wygrywa.
Nagrodę wymyślimy w studiu Złoty...
A złoty bażant.
Aha, no przecież proszę Państwa, tu jest złoty bażant do wygrania, którego niestety... To jest, to jest papuga. To jest papuga. To jest papuga. I papuga mówi, że musi się udać po prostu w tym momencie i papuga mi szepnęła do łóżka, że to ja wygram tą złotą papugę oraz jakąś inną nagrodę, bo my nie będziemy walczyć tylko o papugę, żeby w tym filmie się coś działo, proszę Państwa. To musi być jakaś taka coś, zakład jakiś, który jeszcze wymyślimy i gdzieś pojedziemy i nagramy w jakimś innym miejscu.
To co? Przystępujemy do losowania, czy nie przystępujemy?
No przystępujemy. Przystępujemy.
Proszę Państwa, czy jesteście gotowi na losowanie, wielkie losowanie dwóch odległości? I tak to jest, proszę Państwa, właśnie. Doszliśmy do nart starych, zabytkowych. W następnym odcinku będziemy skakać na nich z mamuta w Planicy, ale to jeszcze dla nas tam przygotowują, dopiero robią śnieg specjalnie dla nas. To jest nieważne. Wy czekacie na losowanie i to losowanie odbywa się przygotowane przez tego oto człowieka. Karol, jaką odległość losujemy dla Ciebie? Jaką chcesz wylosować?
Ja, ja bym chciał wylosować tak szczerze pięćdziesiąt, które jest tutaj i coś powyżej stu.
Co my tu mamy? Tu mamy tak.
Najwyższa jest sto pięć i najmniejsza pięćdziesiąt.
Staraliśmy się naj, jak najbardziej wymieszać te wszystkie odległości. Ja coś czuję, że ja wylosuję jedną odległość ponad sto metrów, a druga odległość będzie jakieś siedemdziesiąt metrów. Coś takiego czuję. Jeśli chodzi o Węgrzyna, Węgrzyn na bank wylosuje sto pięć.
To nie, nie, nie sto pięć.
Na bank wylosuje sto pięć.
Nie sto. Kto zaczyna?
A właśnie, kto pierwszy. Papier, kamień, nożyce, trzy, cztery do jednego. Kto wygrywa, ten losuje jako pierwszy.
Dobra.
trzy, cztery.
Dobra. No to zaczynamy losować.
Karol Niemczyk, no.
Dajmy to na środek. Trzymać to?
Ale nie trzymaj tego cały czas.
Nie?
Nie, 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 puść.
Dobra.
I maszyna losująca pokazuje odległość. I ciekawe, czy będzie cofka. O, Karolu. I, i ja!
sto trzy.
Jest, jest, nie, nie, jest!
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt metrów, przegość, ale jaja.
A chciałem pięćdziesiąt, jest, dobra. Będzie.
Brawo, Karol, gratulacje.
Będzie na pierwszy skok, na pierwszy skok.
<laughs> Ale będzie, to tak jak w D S J-ach, jak się skacze i się nie kliknie myszki, to Karol będzie musiał to samo zrobić. Przypomnij, nie mówiłem tego, że w-, obiektem, na którym będziemy skakać, jest obiekt dziewięćdziesięciopięciometrowy o rozmiarze sto pięć metrów.
Ej, będę musiał dolecieć do pierwszej kreski.
No, chłopie, tam jest na, na co się to jest?
Przed. Na co się to jest?
Chyba to jest na napisie cos.
Nie, da, dalej może.
Tak mi się wydaje. Dobra, to teraz, żeby było na przemian, to ja losuję swoją pierwszą odległość.
No.
Za mocno. Ależ emocje, ależ emocje. I ona się będzie tak delikatnie cofała, to jest... No nie no. Ja, sto... Dawaj, zostań, to jest! sto metrów, ideolo.
A, to masz, masz fajną odległość.
Cieszę się, cieszę się, cieszę się, cieszę się. Dobra, to teraz...
Teraz Garuś.
Znaczy, Garuś, Garuś, co my tu dla ciebie będziemy mieli? Zaraz się przekonamy.
<laughs>
Ojej, oj. Sorry, Garuś.
O, chyba będzie to sto pięć.
Chyba sto pięć... A nie. Ile? Gdzie? Nie? sto...
E nie, bo to, bo to się cofie, to się cofie.
Je, to jest...
Ja bym dał mu to sto trzy.
sto trzy?
sto trzy bym mu dał, bo to się cofie tutaj, no. To było oszukane.
Kurde, gdybyśmy mogli spytać widzów o wybór.
To było oszukane. Nie, ja bym dał mu to sto trzy.
Gdybyśmy mogli spytać widzów o wybór, no.
<laughs>
No jak byk sto trzy.
No, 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 no.
sto trzy.
sto trzy. Garuś musi skoczyć sto trzy metry.
sto trzy.
No dobrze.
On to zobaczy dopiero na filmie, nie pokażemy mu tego wcześniej.
Może dajmy to. Dajmy to tu gdzieś może.
Powiedz mu, jak będzie siedział na belce.
O, będzie równiej może.
Powiem, o, ty, Garusiowi możemy zrobić tak, że mu powiemy dopiero jak będzie siedział na belce. Dawaj, Karol. Druga seria.
sto pięć by mogło być. Coś powyżej stu.
Słuchaj, jak wylosujesz dwie skrajne odległości, to jesteś przegościuwa. Albo dwa razy pięćdziesiąt metrów.
Ajajaj.
Ile? sześćdziesiąt trzy metry.
To sobie nie poskaczę w ten dzień.
No nie poskaczesz, Karol. Twoja łączna odległość to sto trzynaście metrów.
Tak jest.
Czuję się jak ten w grach planszowych, jak się było dzieckiem i się robiło te, wiesz, klękało się, żeby zagrać coś tu ręka, tu noga.
To w Twistera, w Twistera.
Twistera? Nie grałem w to, <laughs> ale dobra.
A mam Twistera. Myślałem z niego wziąć strzałkę, ale urwana była. Ty miałeś sto trzy pierwszą, tak?
Mhm. Nie, tak. Nie, Garuś miał sto trzy, ja miałem sto równe. osiemdziesiąt siedem.
osiemdziesiąt siedem. No to taka... Dość często się tam skacze.
To ja mam takie średniackie odległości, nic, nic szczególnego. A teraz? No.
Dobra, walimy to sto pięć i do domu.
<laughs> sto trzy i sto pięć Garuś.
Powiedziałbym, że Paweł będzie skakał, ale nie będzie skakał. To Węgrzyn będzie skakał.
A ciekawe, z której belki Garuś pójdzie.
Albo zaskoczył.
Ajajaj.
sto metrów, sto metrów.
Ile? sto? Nie, nie może się powtarzać odległość. Wprowadzam nową zasadę.
A ma, miał sto trzy pierwsze.
Ale miał sto trzy.
Ale moja odległość jest sto. My nie możemy mieć we dwójkę takiej samej odległości.
A.
No dobra, niech będzie.
Zatwierdzasz? Zatwierdzasz?
A co ja tu jestem od brudnej roboty, człowiek?
Kręć.
Zatwierdzam. Ale se zrobiliśmy planszówkę, co? Dawaj na sto pięć, no! sto jeden.
sto jeden, no.
No dobra, Węgrzyn ma przepotężną odległość.
Garuś dwieście cztery metry osiągnie.
Ile masz?
No, ja go ciągnie.
Mnie zastanawia, z którą Garuś belkę wybierze, bo ja tak myślę na te pięćdziesiąt metrów to tak dwa trzy gdzieś.
Jedynka.
Nawet jedynka, no.
Jedynka, no.
Ale którą Garuś wybierze na sto trzy.
Ha, dwadzieścia pięć. Nie no, wierzymy w niego. No nie no, piętnastka.
No, będzie musiał wziąć.
Piętnastka i skoczy. A ja ile mam, to ja z dwunastki pierwszy pojadę. Ja, czekaj, osiemdziesiąt siedem, tak?
No, ale pamiętam, chciałem z Fickowskim Wiktorem jechać kiedyś z jedynki na treningu i spróbować.
Zapiszmy.
I przekonam się, jak to jest z tej jedynki skoczyć.
Dobrze, bo są takie różnorodne odległości. Specjalnie to planowaliśmy, żeby było ciekawe, bo wy lubicie jak się klepie bóle i lubicie jak się skacze daleko.
A mogło być więcej, jakieś dziewięć, sześćdziesiąt coś, osiem by mogło być.
Ale najważniejsze w tej zabawie jest to, żeby trafić w cel. Jakby się tak zdarzyło, że Garuś już będzie leciał na te sto trzy i na przykład mu się tak zdarzy, że już nie będzie mógł lądować, bo tak daleko będzie na takie sto dziesięć leciał, to już od osiemdziesiątego metra będzie tak leciał. Już sobie wyobrażam Garusia, jak on tak leci. Ale będą jaja, ty, to będzie dobra zabawa, przejaja będą. Słuchajcie, my się przebierzemy we wdzianka i skoczymy, a tu puścimy jakiś dżingiel.
No to idzie.
Więc tak, co dzisiaj robimy? Będziemy mierzyć metry i nagrywać skoczków narciarskich. Jest pięknie, no co mogę powiedzieć, jest pięknie. Utrzymujemy kontakt z resztą Halo, ekipy.
Z ekipą.
<laughs> Dobra, dobra.
Karol wie, ile ma skoczyć, ja wiem, ile mam skoczyć.
Dobra, ja, ja zaczynam.
A ja nie wiem, ile mam skoczyć.
Ja, ja zaczynam, wybieram odległość pięćdziesiąt metrów na początek i belkę numer jeden.
A
Niech już jedzie.
A ja mu powiem pierwszą, sto trzy.
ktoś mi powie, ile mam skoczyć?
No sto trzy.
Mam skoczyć, dobra. No to belka numer piętnaście.
Ale powiedz mu od razu dwie, żeby mógł sobie wybrać.
No to sto trzy i sto.
sto jeden i sto trzy.
Jak skaczesz do sto jeden?
To skaczę do sto jeden.
sto jeden może być.
Halo kamerzyści, czy wszyscy gotowi mogą skoczyć?
Tak, ale fajnie by było, gdyby najpierw skoczył Karol, to pięćdziesiąt, później Pęku sto osiemdziesiąt siedem i na końcu Garuś sto jeden.
To tak jedziemy.
No wybrałem jedynkę, tory są przejechane lekko, to myślę, że <laughs> będzie dobrze. pięćdziesiąt, będę leciał na te sześćdziesiąt, ale na pięćdziesiąt będzie trzeba skoczyć.
Dobrze,
Wchodzi na belkę.
X D razy dwa.
Jaro! Jaro, nogi napięte.
E, je, e, <laughs> widziałeś.
Był blisko, proszę Państwa.
No nie, trochę dalej.
Ja wybieram osiemdziesiąt siedem metrów. Belka standardowa, zobaczymy, co się z tego urodzi. <laughs> Za nisko jechał.
To specjalnie!
Komunikat trenera za nisko jechał. Dobra.
Krótko, a bezpiecznie.
Powiedz, żeby nagrywali. Dobra. Fokus.
Oj, oj, oj!
Ja pierniczę, ale bula. Dostałem igielitem chyba, wypadł igielit. Wolno jedzie, trzeba rozjechać tory, ja nie wiem, teraz dwunastki pójdę.
Ile skoczył?
siedemdziesiąt dwa.
Ulala.
Ja wybieram odległość sto jeden. Elo.
Gaduś wchodzi na belkę.
Takiej belki nie jechałem. Bo w życiu tyle metrów nie skoczyłem, nie no, skoczyłem, nie róbcie ze mnie.
Jasiu mówi, żeby szli wyżej, bo jest plecy.
Gaduś czuje się pewnie.
No jest plec. Ciężko, ciężko.
Za wolno jedzie.
Wolno jedzie, nie no nie.
No i proszę Państwa, jesteśmy po pierwszej kolejce. Żaden z skoczków nie, nie udało im się właśnie osiągnąć danej odległości. Myślę, że poziom jest mierny naprawdę, nie wiem, łamagi. No można pochwalić przede wszystkim Karola Niemczyka, on był najbliżej, u niego widzę największy potencjał.
Jak pierwsze wrażenie, udało się?
Udało się, pięćdziesiąt cztery metry. Muszę odpuścić te pięćdziesiąt metrów, no bo z tej jedynki to widzieliście, musiałem odpuszczać i jeszcze skoczyłem dalej, więc odpuszczam tą odległość, jest git. Chciałem się zapytać, czy ktoś się odległością nie chce zamienić.
Słuchaj, ja się nie chcę zawiesić.
Albo czy mogę wymienić sześćdziesiąt trzy na skrajną sto pięć?
Możesz, jasne, że może, nie? Myślę, że wszyscy by się zgodzili. Dobra, ale teraz druga próba na pięćdziesiąt.
Mogę? To wymieniam. Nie, ja pięćdziesiąt już odpuszczam.
tak?
Stop! Do tego momentu wrócimy sobie w podsumowaniu, a wy w komentarzu możecie napisać po obejrzeniu tego filmu, co zrobić z Niemczykiem.
Puszczać ci było ciężko.
Czyli co? Zostawiamy ci trzy próby na sto pięć? Trzy próby na sto pięć czy dwie na sto pięć?
Mogą być dwie. Niech będą dwie.
Dobra, dwie próby na sto pięć.
Szybka zmiana planu. Karol się zbuntował i powiedział, że atakuje sto pięć metrów. Zobaczymy, co z tego będzie.
Bo
No ja nie wiem, no bo w tych, tych torach tak trochę czepie, trochę mnie przywodziciel boli. Nie wiem, co to jest.
nie jechało jeszcze troszeczkę, to po pierwsze. Po drugie, ja spieprzyłem, a po trzecie było chyba w plecy. Więc to się przyczyniło do tego, że klepnąłem bólę, dlatego też idę na belkę numer dwanaście. Karol, ty chcesz sto pięć z jedenastu atakować?
No.
Liczę sobie już z dwanaście chociaż.
Z tej skoczę.
Co ty przecież... Dobrze. Jak chcesz.
Zima idzie, Karol jest w formie.
Zbuntowany Karol Niemczyk, zobaczymy. sto pięć metrów, czy jest w jego zasięgu? Wszystko się okaże. Leci. Niestety nie.
Nie ma szans moim zdaniem. No coś ty, chłopie. Nie, Karol, Karol.
No w życiu, no ja go szanuję, bo do, dobrze
Wiara w kolegę jest.
<laughs> Wiara w kolegę, no.
skacze.
Gaduś?
Gałóź, chodź tu.
Garuś.
sto jeden metrów.
Ciężko będzie, ale no, próbuję, no.
Z szesnastki teraz już się trochę może rozjechało, dasz radę. Dobrych warunkach.
Tyle samo, kurde. dziewięćdziesiąt pięć mi mieli dać, to tyle miał.
Nie skoczy. Wow, może skoczył? Co myślisz, Paweł? Dobra, osiemdziesiąt siedem, fokus.
Nie, nie udało się.
Uciekaj, uciekaj. Chłopie, ty się zabijesz, gościu, co ty robisz?
No i druga kolejka skoków. Gosia, co o tym powiesz?
Nie popisali się, nie popisali się.
<laughs> Co o tym powiesz? Nie jest dobrze. No nie jest dobrze.
Nie jest.
O, idą tam bohaterzy, proszę zobaczyć. Schodzą w wybiegu. Niby zadowoleni. Myślą, że im pewnie dobrze poszło. Wcale tak nie było.
Jak tam udało się?
Nie, ale ile, nie wiem, ile tam brakło. sześć metrów siedem.
Jesteś blisko?
No blisko, bliżej nie byłem.
Podnosisz belkę czy zostajesz?
Zostaję, bo skoki są słabe, tory są krzywe, zostanę na tej belce. Dobra, już mnie nie nagrywaj, o, odejdź. Muszę się skupić przed próbą.
Stresujesz się?
No, się na zawodach tak nie stresuję jak dzisiaj, gościu.
Musisz mieć chłodną głowę.
Ach, dobrze.
Przyzwyczaić się do kamer. Jesteś w stanie to zrobić. Uwierz w siebie. Wyobraź sobie ten skok. Wyobraź sobie każdy element tego skoku. Od samego zapięcia belki.
Dobra, dobra.
Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Namasz mnie. Paweł Wąsek mnie namaścił.
Ja cię kręcę.
Drugi zawodnik, udało się?
Nie, ale powiem, że ciężko będzie z rozsądnej belki skoczyć to sto pięć, bo w plecy wieje, ale zapytamy Jasia, jakie są warunki i dostosujemy do tego belki.
Ej, którą belkę Karol atakuje?
Właśnie chcę, żeby Paweł zapytał Jasia, jak tam wieje.
I co, jak pod narty to dwanaście, jak w plecy to czternaście?
No, trzynaście.
trzynaście.
Halo, raport jak wieje.
Paweł for Jasiek.
Okej, więc sprawa wygląda następująco. dziewięćdziesiąty metr w plecy. Kurde, tuba w plecy po tej długości teraz jest.
Dobra, to trzynaście.
Jaką belkę ustalamy chłopakom?
To ja ruszę tu.
Belka las?
Myślę, że tak.
A, po Garusiu.
Co?
Myślę, że jak jebać to z przytupem.
Po Garusiu?
No dobra no, zarządzili belkę las.
No żeby było chociaż raz, że skoczą dalej niż, niż bliżej, no.
Dobra.
Mądrze powiedziane, <laughs> powiem ci.
Co powiedział?
Niech skoczą chociaż raz dalej niż bliżej.
No dobra.
Ubierają się.
Co mi zostało w, ży- w życiu?
Ja już mogę jechać? A czyli teraz już sto trzy, to nie przechodzi.
sto trzy, no tak. No sto trzy.
A nie, jednak sto trzy atakuje.
Z niecierpliwością wyczekujemy tego skoku. I leci. Nie no, niestety się nie udało.
O, Garuś. Nie.
No, mogło coś z tego być.
sto trzy nie, ale tak koło dziewięćdziesięciu ośmiu mógł się zakręcić.
sto jeden. Nie, sto, równe sto.
Te, teraz Wiktor skacze sto metrów.
sto równo. Jaro!
Teraz Wiktor Pękala atakuje. I leci. Oj, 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 złe słowa, proszę państwa. Sfrustrowany ten zawodnik. Ale to nic, nie przejmujemy się.
Za ciężkie, za ciężkie to jest dla mnie. Wiatr jest taki, kurde bela. Szarpany. Garuś skoczył?
No, ale też mówi, że ciężko.
A ile skoczył?
A nie wiem nawet. Ale tak z dziewięćdziesiąt pięć sześć miał.
Liczę, że będzie bezpiecznie. To się uda.
Ile masz skoczyć?
sto pięć.
I leci. Tak jest, najbliżej. Brawo dla niego, brawo. Nie wiem, o co chodzi. Skoki wyglądają idealnie technicznie. Lipa, trochę lipa. Skoki ogólnie, technika naprawdę na plus. Nie ma się do czego przyczepić. Nie wiem, czemu to nie leci.
No, tak jest, przepraszam, no nie wiem, nie wiem.
Tam koordynator z góry mówi, że belkę trzeba podnieść.
czternaście belka długi.
Wyżej! Wyżej!
Tylko wiesz, jak siadam na wyciąg, to jest pod narty.
Nieważne, to jest to jest złudzenie, tym się nie można przejmować.
Szerzej nie czuję. Okej.
Mogliby się pochwalić później.
Co on to tam mówi?
Maciej jest wyższy.
No to kurwa. Ale powiedz mi, z której iść? Jak myślisz?
Pękala mówi, no to kurwa.
<laughs> Ale wiesz...
No to cztery belki podnieść.
Ile?
Cztery?
Kurwa. Zastanawiam się nad belką, bo nie chcę przesadzić, jak...
Zastanawia się, bo nie chcę przesadzić.
Jak... Jak się odwróci wiatr w drugą stronę.
No tak, ja, ja trzymam się swojego zdania, jak jebać to na sam dół, no i co? No teraz się obróciło, teraz jest mocniej w plecy akurat. E, naprawdę serio mówię teraz, jest w plecy. E, myślę, że, że tak dwie wyżej spokojnie.
szesnaście. Idę z szesnaście.
Belka szesnaście. Pękala zarządził.
Pięknie. I dalej po sto metrów atakują?
Co?
Ile atakujesz?
sto metrów.
Czy się uda? Proszę Państwa, emocje sięgają zenitu.
Emocje sięgają zenitu, ale przelipa wyszła, kurde. Myślałem, że mam najłatwiejsze odległości, a kurde bela... Na, chyba jestem ostatni w tym rankingu. Ale no nic, atakujemy belkę szesnaście. Trochę się nam trudny dzień trafił, bo akurat wieje raczej z tyłu, ale trudno. Trzeba sobie pomóc belką. szesnaście. Nie jechałem z szesnastki chyba, wow, sześć lat albo siedem.
A jak tam wiatr?
No jest, na dole jest tak leciutko w plecy, ale widzę, że na buli jest nieco mocniej. No na buli jest mocno w plecy. Kazali nam stać na stu metrach, ale nikt tu nie dolatuje. Nie, nie wiem, gdzie ja mam iść teraz.
Co my mamy kręcić w ogóle w takiej sytuacji?
Co my mamy kręcić? Przecież w momencie nie znajdę się na siedemdziesiątym metrze, jak oni mają po sto skakać. No nie wiem, no mam nadzieję, że teraz im się uda. Tu jestem.
Już by się mogli nie wygłupiać.
No. Tutaj mają skoczyć. Tutaj.
Jaro!
No, warunki niezbyt ciekawe. Atakuje sto metrów. Przypominam, gdzie jest setny metr, zapytacie. On jest tutaj. Ajajaj, no ale był blisko, proszę państwa. Najlepszy jego skok dzisiaj.
Trzy metry mi brakło.
Ajajaj! <laughs>
Trzy metry mi brakło chyba, tak myślę.
No.
dziewięćdziesiąt siedem było. Ja pierniczę, belka numer szesnaście.
Ale to chyba bardziej głowa trzyma niż ten.
Ja pierniczę, ja się bałem.
No.
Re realnie, naturalnie. Wyleciałem?
I z progu było w plecy, a potem mnie zaczęło dźwigać i aż mnie zastawiło, nie? Chciałem wycelować, bo czułem, że mnie za bardzo dźwiga. I chciałem sobie wycelować, ale sobie nie celnąłem za bardzo. Za wcześnie zacząłem świrować w powietrzu.
No.
Karol, kurde, daliśmy mu jeszcze jedną szansę, ale pewnie i tak pójdzie z za niskiej belki, chociaż zobaczymy. A Garuś, Garuś z tej szesnastki może to skoczyć.
Skup się. I leci. Jest wysoko. No, no nie udało się.
Karol, który idzie z niskiej belki, nie wiadomo dlaczego. Karol się boi. Też się bałem, ale prze- strach swój trzeba przełamywać. Teraz ma dobre warunki. Czy on je wykorzysta? Nie wykorzystał.
Mm, kurde.
Tyle. dziewięćdziesiąt osiem metrów. Karol, to las miał być. Z lasa miałeś jechać. Z której jechałeś? Ja, ale frajer.
Zepsułem w locie. Szło skoczyć, ale i tak chyba było. Ze sto, sto dwa było?
No nie wiem.
Musiało być sto dwa. Czemu mi nie powiesz, że było sto dwa?
<laughs> Było sto dwa.
Było? No, no to wygrałem.
Czekajcie, bo Garuś nie ma w plecy na buli.
Ty masz falę?
Garuś ma nawet lufę, Garuś to skoczy, patrzcie, Garuś to skoczy teraz.
Miejmy nadzieję, że zaprezentuje swój kunszt skokowy w jak najlepszej formie, w jak najlepszym wydaniu. I leci, jest wysoko, jest wysoko, ale nie, ale nie!
Leć, orle, on ma lufę pod narty, leć! A ja pierniczę, jak to się stało, że on tego nie skoczył? No dobra, na dole miał w plecy.
Czyli co? Nie ma, nie ma zwycięzcy.
No okej, no i zakończyliśmy dzisiejsze skoki. Można powiedzieć, że żaden z zawodników nie skoczył wymaganej odległości. <laughs> Może czułem się zbyt ambitni, nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić, ale miejmy nadzieję, że w kolejnych challenge'ach im pójdzie lepiej.
Na przykład skoki były dobre, poprawne, ale w głowie się miało tą odległość, no i to nie leciało tak jak ma lecieć, a teraz skoczyłem taki skok normalny, treningowy, treningowy, zawod, za, startowy i poleciało to.
Właśnie. Treningowy.
Dwie belki niżej, a praktycznie to sama odległość, można powiedzieć, co skoku do celu.
Ale w najbliższym czasie będziemy robić takie filmy, ale na pewno nie na skoczni takiej, tylko usypiemy sobie jakąś górkę i będziemy skakać, bo to nie da się tak skakać, jak jeszcze sezon w sumie jest przed nami, bo to człowiek jest nieskoncentrowany.
Jesteś skoncentrowany, ale ta odległość...
Może, ale nie, to jest takie właśnie, że jesteś niby skoncentrowany.
Jesteś skupiony, ale ta odległość, do tego musisz gadać coś i to takie jest... Ja skakałem na przykład dobrze technicznie, a to...
Właśnie.
No może bez nogi, ale to nie leciało tak. Tak jakby leciało normalnie na trening.
Nie no, z nogami ty, co ty gadasz? No nie no.
Co?
Z nogami dwoma.
Nie, no nie, no to Niby wszystko fajnie, ale taki człowiek nieskoncentrowany to jak nie ten człowiek, to jak inny człowiek na skoczni.
Bez głowy.
W ogóle się tak inaczej czułem, że to jest taki trening nadzwyczajny albo podzwyczajny.
Tak, wszystko szybko się działo.
No właśnie, wszystko szybko się działo i te cztery skoki, które robiliśmy tyle, ile normalnie byśmy robili osiem skoków, to tak minęły strasznie szybko, bo cały czas coś się dzieje, a tak to w skokach narciarskich, proszę Państwa, to jest tak, no, człowiek jedzie, sobie siądzie, spokojnie pogada. Tu spokoju trzeba, a nie takiego hop, siup, dzieje się wszystko naraz, ty jedziesz, hop, odbijasz się i skaczesz. Nie, tak nie może być, trzeba na spokojnie wszystko.
Potem idzie wodą w tym kierunku. Technika ucieka, jak się coś na siłę robi, to ucieka technika. Ty sam nawet nie wiesz o tym, a to ci ucieka. Rozumiesz? Luz, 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 masz na tyle. Technika to wszystko u ciebie jest, tylko to trzeba spokojnie, nie nerwowo, nie szybko, nie chcę, że tam od razu, tylko sobie rozjeżdżać, żeby biodro wychodziło, przede wszystkim łapać przy łamaniu. Pogadaj z kolegą twoim wąskim, to on ci to wy, wy, wyośni.
Wąski, wyośni. Co ci się? Co ci? Ja chcę dobrze skakać, nie umiem.